O kurde. No to chyba coś tam łapie tego. Nie, to jest niemożliwe. Dobra, jakoś taki jestem rozskakany po tym torze. To strasznie dziwnie ta oponka tak jedzie. Strasznie dziwnie ta oponka jedzie. Może przez to, że mam teraz dużo ciśnienia, bo mi znowu dętka obróciło. I wentyl widziałem, że jest bardzo krzywo, także na ostatni moment udało się uratować. No, także możliwe, że przez to, że jest więcej ciśnienia, teraz się tak mało pewnie czuję na niej. No i z przodu oczywiście się nie pochwaliłem. Bo dzisiaj sam, no to tak trochę gadania będzie. Nówka sztuka opona Mitas do kompletu na tył. No, nie ma to tamto. A zobaczymy, co z naszą budowlą. Czy ktoś jej nie rozwalił. Nie, no co tam się stało? No, ktoś tu paletę oparł. Ten klej, za, ten zaprawę się bawił czymś. Tak to stoi. Nie będę tego skakał, bo wtedy tu te opony przywiozłem. Zresztą nie wiadomo, co z tym będzie w końcu. Zbudowane chyba pod jeden odcinek tak naprawdę, bo nikt z nich nie chce tutaj <laughs> skakać. Jest duża różnica w jeździe. Strasznie te koło lata. Szura okropnie. Jestem ciekaw, jak tutaj. O kurde, dawno tego nie widziałem. Ale się kolejny porobiły. O kurde. O kurde. Coś ty. Co tu się dzieje teraz? Jaki tu jest ogromny rów w tym momencie. No. Kurde, i zaś jestem sam, nie? Standardowo. No nie ma opcji. Takie rowy się tu teraz porobiły, że to jest porażka. Teraz jak to...
Kurde, prosto do tego rowu to wpadło. Także tutaj raczej mamy polatane. I co? I się tu zablokowałem. O, tu się teraz oparłem o ten kamień. No nie. Normalnie nie wierzę, nie? O. Nie no, tragedia. Jak mam być szczery. Kurde. Tak podmyło. To ten gwiazd najgorszy, a stąd tego w ogóle nie widać tych rowów. Ja tak na pewniaka poszłem. Kurde, to spróbuję po lewej, te lajtowe. Bo coś trzeba podjechać tu dzisiaj. Albo na tym wysokim ciśnieniu po prostu będę miał teraz problemy. Nie, to jest niemożliwe przecież. I niech mi ktoś powie, że niskie ciśnienie, znaczy, że trochę wyższe ciśnienie nic nie daje. Czekajcie. Kranik. Gdzie jest? Kurde. Mam. Przecież jak on by tam zleciał na dół, masakra. No nie ma szans tak jeździć. Naprawdę. Te zero dziewięć bara to jest tu zabójstwo. Jeszcze jest tyle sypkich kamieni. On w ogóle tu nie łapie trakcji, nie? Dobra, bo leci tego paliwa dużo. Jak ja go teraz podniosę? Kurde. Nie. Nie ma szans. Uff. Nie.
A tyle i nie daje rady. Jadę się przejechać, bo się aż cały zapociłem. Nie, niemożliwe. Już tu czułem ciut, że jest coś nie tak. Nie mam już siły na nic. To jest... Trzeba trochę upuścić tego ciśnienia ciutkę. Tylko teraz ciutkę, żeby nie za dużo naraz. Zaraz zobaczymy, czy są jakieś zmiany względem tego, bo nie jest masakra. Ja naprawdę, ja nigdy w życiu się tam nie przewróciłem na tej dolinie. Od początku wjazdów. On zawsze dawał radę z takim zapasem. O kurde. O, że na Wodzisławiu nawet przecież latałem. A teraz to jest po prostu... Nie mieści się w głowie, nie? O, jest ciut lepiej. Na spokojnie, tam na razie nie próbuję, bo jak ja tam utknę, czy coś odwalę, to będzie masakra. Jeszcze raz tutaj. O, od razu lepiej, naprawdę. No, od razu. Tak targa od razu do góry. To, po kolei. No, o, hop. Bez problemu, jest różnica. Między barem a tym zero sześć jest różnica. O kurde, tu co się stało? Nie! Dzisiaj to jest normalnie niemożliwe. Naprawdę, dzisiaj to jest normalnie niemożliwe. Tu jest tyle kolejn i wszystkiego, że się normalnie nie da jeździć, nie? Dobra, trzeba zjechać na dół, bo za chwilę zaś zlecę. Będzie trzeba wszystko potem tu przedmuchać. Jak się raz przewrócę dzisiaj, to widzę już potem raz za razem leci. A ile tu jest kamienia? Nie, dzisiaj tak na lajtowo, bo to nie ma sensu. To jeszcze jest ewentualność podjechać.
No, da się. To nie jest to, że się coś zepsułem. Ja się motorek. Da się, tylko że te kolejny się porobiły od tej wody. I nie jestem w stanie ich przeskakiwać. Tu jeszcze jest też spoko. Tylko że jak tam zjadę, a tego nie podjadę, to już stąd nie wyjadę. Jeszcze raz to podjadę, co przed chwilą podleciałem. No, on nawet z miejsca to podjedzie. Tylko te ciśnienie, nie? Bo to jest bardzo sypki teren. No, to jest bardzo sypki teren. A mogłem sobie tam od razu zjechać. Jak on w stanie jest na takim terenie zwolnić praktycznie do zera, jadąc z górki, no to chyba coś tam łapie tego. Nie, to jest niemożliwe. Naprawdę. Jakim cudem dzisiaj się przewracam tyle razy? Aha, bo z przodu też mam inną oponę. Ja teraz nie mogę się tak dohamowywać, bo ona już bardzo mocno gryzie. Ale już teraz naprawdę nie mam siły tego podjechać. O! Nie, dzisiaj to nie ma sensu, trzeba ten motorek doprowadzić do, do jakiegoś normalnego stanu, bo on póki co to jest strasznie dziwnie, że tak powiem, ustawiony. I ten tył mnie trochę przeraża, no. Co, jeszcze parę razy tu i spadam do domu. Ja nie mam siły dzisiaj go tak sam męczyć. Jeszcze wszystko tu takie jakieś... No. Wow, ale on się szybko drapie do góry. No. Ma ta trzysta mocy, no nie da się powiedzieć, że nie ma w ogóle mocy. Ma, bo się napędza dużo lepiej niż te dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt nie było w stanie mną sponiewierać, jak ja byłem zmęczony. Tutaj trzeci bieg i ze mną to robi co chce, jak tylko odkręcę gaz i nie reaguje na to jego czyny. Jeszcze ma ten moment, jak przeskoczy te cztery tysiące obrotów, to się dzieje już w ogóle. Dobra, spadam do domu, kilka gleb zaliczonych. W sumie to tyle dzisiaj ogarnięte.